Gdzie ten mleczyk? O, właśnie.
No, jest. Oj, nie denerwuj się.
Teraz jestem na wszechwidzącej Nancy.
To jest rewolwerowiec.
Mhm. A ja naprawiam gena z małym i rewolwerowiec jest przy nas.
Oj, popatrz na to. Może być tak.
Widział mnie. Nie mam bata, bym mojego pięknego sweterka nie zobaczył. Jakim cudem to trafiło? W to nie wierzę. To nie wierzę, że to trafiło. No mówię, to jest po prostu wspaniałe, jak te rzeczy, które nie powinny trafiać, trafiają, a te, które powinny, to...
Nie trafi. Standardzik już chyba.
Kurwa. Wystresowałem mnie tym trafieniem, bo to... Nie, no to jest jakiś żart z tym trafianiem. Jeżeli raz nie gram na śmiertelność, to się tym załamałem, tym trafianiem, a nie trafianiem. To był po prostu żart. Chcesz mnie pocałować, że tak tu stoisz, czy co? Nie idźcie po mnie, on kampi, face to dosłownie.
Ale on ma chyba lagi.
Gdzie ja biegnę?
Jednak nie. O, czekajcie. Tak, kampi. Nie, zostawcie mnie, róbcie geny po prostu.
Świetnie.
Ale on ma jakiś problem z... Nie wiem, pingiem czy coś.
Z życiem.
No to na pewno.
<laughs> Co on robi?
No, bije wszystko, strzela w powietrze. W ogóle to jest tak, że róbcie geny, na spokojnie. Szkoda, że nie ma adrenaliny, no ale trudno. Szkoda waszego czasu, żeby się tym zajmować. Naprawdę róbcie geny. Jeszcze jak jest ten system antykampów w ogóle.
Ten random biegnie chyba po ciebie.
No, nie, bo mi się nie będzie ładować. No nie, zostań. Dobra, już mi się nie ładuje, bo to daleko odszedł.
No, a przy tym random jest blisko.
No właśnie. No, random jest.
O kurwa, przecież trafiłem.
A on odszedł na tak daleko, że mi się już nie ładuje. O, podchodzi bliżej, zaczyna się ładować. Dobra, ładuje się. Kurde. Nie no, nie idź, kurde, ja nie mam... Serio, chcesz mnie ściągnąć? Kurde, mi się to naładowało. Będzie chciał mnie. Kurwa.
No cóż. Kurwa, co tu jest?
No, ze mną.
A gdzie ty jesteś?
Kto?
No goni mnie, jestem strasznie blisko niego.
No.
Pod paletą padnę, pod paletą padam. Jednak nie pod paletą, bo mnie złapał za ogonek.
Okej, ten gościu może cię latarką tam.
Idę pod paletę, idę pod paletą, jestem pod paletą, jestem pod paletą. Kręci się tutaj wokół. Nie podnosi mnie. To nie, jestem pod paletą. Czekaj, tak się ładnie chcę ustawić. Kam się tam, kam się. Dobra, jest przy mnie, ale jeszcze nie podnosi, jeszcze nie podnosi.
Kurwa, zagapiłem się.
<laughs> To jest jakiś żart. Jakbym miał ten bit bez wydalenia.
No mógłbyś mieć. Bez pierdoleń.
Jestem już na maksa zrobiony jak coś. No, siedźcie tam, nie ma co. BuzzAlt skończył dwa geny w międzyczasie.
No, jak to tak będzie szło, to na pewno.
Średnio mogę...
Uważaj. Tamtego goni teraz. No chodź, chodź. Nie, nie wraca się do mnie, wraca się do mnie, wraca się do mnie. Uważaj, uważaj, uważaj. Uważaj, kamp się tutaj, no, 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 no.
Gdzie jest gen?
Kamp się.
Genie. Genie, genie, genie.
Nie, nie podnosi mnie. Uważaj.
Świetny mecz.
To jest...
XD, szkoda, że tego nie nagrywam. Czy to jest takie <laughs> fascynujące.
Jakby strzeli jeszcze raz i będzie chciał przeładowywać, to może wtedy wejdę.
Kruka w ogóle, XD. <laughs> Naprawdę mam kruka. Przecież to takie śmieszne, że Jezus Maria. BuzzAlt, skończ tego gena.
No, robię sobie.
I mam już piękne dwa kruki.
I tak tu nikogo nie ma. Pod tytułem morderca.
Ten random co robi?
O, jest też obok stoi. Ja mam trzy kruki.
No strzel, no.
Uważaj, żeby nad tobą też się nie pojawiły. Uważaj, idzie tak, żeby cię zobaczy.
Nie. Nie pierdolę.
I mijam ode mnie jak coś.
Wiem. Aby się przydało w tym momencie.
Informuję tylko o No, bardzo. Macie bramę obok. Znaczy nie random ją otworzy. Uważaj, uważaj, uważaj.
Widzę.
Ja się wykrwawię po prostu.
No.
Uważaj, uważaj, idzie z tobą. Ale random jest z boku. Dzięki randomie, po prostu zajebista robota. <laughs> Uważaj, uważaj.
Dalsza brama na 9-9.
Ja coś zaraz wykrwawię i to nie jest żart, naprawdę się zaraz wykrwawię. Ja się naprawdę wykrwawię. No ja się już wykrwawiam już, to jest koniec dla mnie.
Dobra, uciekamy.
O, podnosi, nie, jednak nie. Nie, ja się już wykrwawiam. Pa, pa.
Pa. Dobra.
Ja pierdolę. To jest jakiś żart, po prostu zgłaszam go. To jest po prostu...
Co to było?
Takie żałosne, że... Nie, o Jezus Maria, jeszcze zamknięta mapa na koniec, placówka medyczna, wspaniale.
Zależy, zobaczymy. Co to będzie z tego.
Mam gena.
Jimuś, Jimuś. Trzeba było wcześniej przyjść. Nie pić wódkę. Dzień dobry. Oj, z tej strony.
Czemu się chowasz?
Kto?
Nie wiem, czy coś tu nie było.
No świetnie, kurwa, te skillchecki mi nawet już nie wchodzą. No cóż, no to...
Ghostface to jest.
Naraził mnie, kurde.
<laughs> No jasno, że są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra.
Kurde, zablokowaliście wszystkie okna.
Zaraz ci zejdzie to narażenie. To dalej tak pójdzie. O kurwa!
Na razie mi zejdzie, ale...
Ja myślałem, że... Dobra, nieważne.
Nie wiedziałem, że tam też jesteście.
Ja myślałem, że ty daleko jesteś. Dobra, no nieważne.
Nie, bo ruru nie widać.
Myślałem, że jak już jesteś narażony ci goni, to cię goni normalnie, a nie na cichaczu.
No, ciekawe, czy mnie gonią to na pewno. Ma klaustrofobię w ogóle.
To nie dobrze, że taką małą mapę. Patrzy się!
A czy się spieprzamy? O, nie wyleczyłem cię do końca?
No nie!
Czemu? Przecież miałeś pełny pasek.
Tak?
No. Wybiegnij w cienki korytarz. Właśnie. Kurde.
Ja się doleczę, ja mam apteczkę, ale...
No to dolecz się teraz, od razu szybko. Nie zniknął mi gdzieś. Mam go.
Dobra, doleczyłem się.
I mnie naraził znowu.
Ja pierdolę. To jest człowiek narażenie.
Bo nie zdążyłem go wyleczyć. I go nie widzę, to jest najgorsze. O, ciebie naraził.
Co tu się stało?
O cholera.
Ja się w ogóle patrzyłem na czat.
Oho.
Ale robiłem gena, on wybuchł i nagle mnie trzasnął. Naraził i trzasnął. To w ogóle był jakiś...
No bo on jak cię narazi, jak będziesz robił gena, to gen się zablokuje i wybuchnie.
O, ja myślałem, że ten... Że ktoś zrobił gena, czy coś ma jakiegoś człowieka, czy coś takiego. No, i to drugi raz jeszcze.
Ej, ja mam już narażenie.
Ja pierdolę, co tu się wydarzyło?
Jestem przy oknie.
Ja byłem w ogóle w szoku jeszcze, popatrzyłem, co Jimmy tam pisze na czacie.
Ale idę do ciebie.
Kątem oka patrzyłem tu, kątem oka tu. O, dlatego.
O, jeszcze macanka.
Patrzy się, no ja pierdolę, co za gnój. Jaka świnia pierdolona.
Nie wierzę. No, ale goni mnie, on będzie chciał mnie zabić. Ja go już tak wkurzyłem, bo dwa mu te przetrwałem.
No, wiem. Teraz już trzecie leci.
You big swinger boy.
Bardzo lubi machać.
Czym?
No mieczem, a czym ma? To znaczy nożem swoim. Nie wierzę, znowu mu uciekłem. To jest niemożliwe, żeby tyle uciekać.
Coś czuję, że zaraz tu przyjdzie i mi znowu z gena zdejmie. Albo coś.
Jest taka szansa zawsze i wszędzie.
Bo na razie nas wszystkich ja mu wbiegł do... Jest tu.
Niedobrze, BuzzAlt, to niedobrze.
Puść mnie!
Oj, wysadziłem gena, no trudno. BuzzAlt to jest tylko minuta, wytrzymaj.
No tu mi jeszcze ten obi coveruje.
No,
O kurwa.
Nie.
nie, poszedł za tamtym chyba.
O.
No i gitara. Nie widzę go. Za nami.
No, to tamtym.
Tamtą gonię.
No i bardzo dobrze.
Wspaniale wręcz.
Bo teraz węguszkę robię na dziesiątkę.
O Jezu, wstrząs mam w ogóle.
No.
Uciekaj stąd, BuzzAlt, bo oni obok padli.
Wiem, widziałem.
No w drugą stronę idą.
No, poczekam aż ten.
Mhm. Dobra, i idź w drugą stronę się wycofaj.
Dobra, spierdalam.
Aha, ty mnie widzisz. Okej.
Aha, widzi. Dobra, to czekaj.
Dobra, to skończ tego gena i idę ściągnąć.
Dobra.
Zostawił mnie.
Gdzie on jest?
Nie wiem, ale kam się bazaltu.
Dobra, już wiem gdzie, w bibliotece.
Dobra.
Czyli
I mam rip, bo mam zablokowane okno.
No, bo jest tutaj.
No nie. No i teraz się odblokowało, super.
Jest tam piwnica?
Druga.
Chyba tak. Druga piwnica jest, no.
To było piękne. Jeszcze na takiej małej mapie.
Dobra, ja go postaram się stąd wyciągnąć. Może się uda. Zostałem tyle kresek, ile tylko się da.
A, jednak Claudetkę znalazł.
No, szukam jakiegoś gena. Poza tym w bibliotece, bo tam na pewno podejdzie.
Na obrzeżach był jeden na pewno.
O, niszczy go. W bibliotece i idzie.
Nie, to nie jest w bibliotece.
A, no to inne. A, widzę ten drugi.
Tam ci lecę. Dobra, możecie spróbować iść po obiego.
Tam ktoś cię ściąga, czy co?
No ja chciałem zrobić... O Jezu, bo uciekaj. Dobra, możesz mnie wyleczyć w sumie? Tak. Spróbuj mnie wyleczyć i spróbuję pójść po obiego.
To trzeba obiego <laughs> ściągnąć.
No zaraz bójkę mam.
No...
A co Klaudetka robi?
Jest ranna.
Ona się goni, bo paletę chyba zrzuciła.
Aha.
Okej. No.
No i dwójkę.
No trudno.
To leć, Maksiu.
Ale... A dobra, bierze.
No.
Na pełnym speedzie zapytam.
No zapierdalam na pełniejszym speedzie niż pełny speed.
Może i sprinta. I gibkiej naraz.
O, nie da rady.
Nie chcę balansu do tego.
I hardo na koniec. Biegnij pierwszy. Gdzie się wygrała?
I on się zdjęła, tak?
Nie, nie wiem, co ona zrobiła.
Dobra, ja bym spróbował tego gena zrobić, bo...
Ja to trochę cykam, no także ja sobie pójdę.
Już. Co?
A nie, dobra,
Wyleczyć cię?
Goni mnie.
Max.
Nie, zostawił mnie. Uważajcie, bo może do waszego gena przyjść, bo mnie zostawił.
Wiesz.
Nie, jest nadal tutaj. Tamtym.
Coś kopię. Nieopodal tego gena idzie na środek mapy.
No, dopiero tamtego gena. Może za mną iść, bo słyszę bardzo duży terror. Słyszałem jak Claudetkę tutaj gdzieś. O.
Haha, pierwszy.
On tu jest, uciekaj.
A to ostatni gen w ogóle. No tak.
Ostatni gen, zróbcie go, a ja się z nim pogonię troszkę.
Okej.
Ale on też jakoś tak dziwnie gra.
Nie ma tu palety.
No.
Adrenalina weszła w bardzo ładnym momencie.
My robimy tu przy tym genie bramę.
Dobrze. Widzę was, tylko kurde nie mam niczego.
Przyjąć hita za ciebie? Gdzie ty jesteś?
Nie, nie musisz mnie, bo ja mam 7% boosta. Tylko że okna mam wszystkie poblokowane.
No.
No. Jest druga piwnica na tej mapie.
Pierdolisz, to może wprowadzili w tej mapie dwie piwnice.
No i idę do tej piwnicy. Kuźwa, akurat nie obok niej padłem.
O, to chuj.
I akurat na pierwszym wiszeniu.
Próbujemy, czy...
Możecie, jak najbardziej, nie ma problemu.
A ten random co robi?
Jest kuca niedaleko was.
Czekaj, bo on tutaj gdzieś był terror i...
No, on będzie się tam jakoś czaił przycichaczał.
No właśnie.
O kurwa! Jezus, to random. Ja pierdolę, ale dostałem zawału.
Na pewno go na dole nie ma, od razu to mówię.
Dobra, jolo.
O.
A tu jest, ty, kuca tu.
No, ściągaj, ściągaj od razu. Ja przyjmę hita tutaj.
Przy wejściu kuca. Nie wiem, czy widzieliście.
Ej, on może podnieść? Wtedy? Nie wiedziałem o tym.
Jak może podnieść?
I jak mam wytrzymałego, on może podnieść. Nie wiedziałem o tym w ogóle. Nie wiedziałem tego. Kurde, nie wierzę, że moja niewiedza mnie zabiła.
A on był tak ciemny, że go widać nie było.
No, ja dopiero jak się poruszył, zauważyłem.
No.
No to chuj. Jak on tam będzie kampił, no to...
No. Ja nie wiedziałem, że w ogóle to tak działa. Jakbym wiedział, to bym pobiegł prosto.
Ciężko.
To było dla mnie nowa wiedza totalnie, że wytrzymały nie działa na łapanie. Myślałem, że działa na łapanie, dlatego pewnie przeskoczyłem.
O, zrobiłem zadanie.
Kurde, nie spodziewałem się tego. Co jest?
Pewnie ma zadanie, żeby uciec jako ostatnia. Dobra, Maksiu, umieraj to. Dobra, pierdolę.
No szkoda, że się nie dało uciec.
No.
Ale nie wiedziałem, że może łapać, jak mam efekt wytrzymały. No to jest szok.
Znaczy mogliśmy jeszcze raz spróbować, ale jak on tam kampił, to znowu by chuj z tego wyszło.
Znaczy tym razem wiedziałem, że nie mam tego. Że nie można robić tego, że nie mogę przeskoczyć przez paletę.
No, czaję, czaję.
No bo ja mam 7% boosta, bo mam nadzieję, a więc dobiegłbym na spokojnie.
Mhm.
Dlatego że chciałem skorzystać z tego i myślałem, że nie walnie tym i bym poleciał jeszcze szybciej, ale tak się nie stało.
No trudno.
I byłem zszokowany tym.